Welcome, welcome to the Mageseeker. No i wybiegamy. Cześć Nasal. Dzień dobry, dzień dobry. Dobra. Jak wam się na razie podoba gierka? Bo dla mnie jest super. Zamiast dołączyć do czyjejś armii, zapuściłeś się sam w damacjańską dzicz. Znajdź magów chętnych walczyć w twojej sprawie. Zemsta, do której dążę, wymaga powrotu do stolicy. Ale najpierw potrzebuję zaopatrzenia. Obozy łowców magów w tych lasach powinny być dobrze wyposażone. Czas stawić im czoła. Cześć królik, super jest. Skończyłem dzisiaj kampanię RPG-ową. Gramy teraz w Mage Seekera. Gramy sobie właśnie w Mage Seekera, jak widzisz. Cyk. Świetna gierka, mnie się mega podoba. O kurde. Dobra. A to tak działa. Czekajcie. A to? Okej. Okej. Mniej więcej łapie. Czyli tak to będzie. Drzewosty. Sylas może trafić w te drzewa, by stworzyć mosty. Okej. Dobra. A są tu jakieś sekrety może? Nie wiem, jakieś krzaki mogę rozwalić? Nie. Niezbyt. Czekaj, co? Witam, będę mniej na streamie, bo muszę zacząć na dwór wychodzić. Okej. Dobra, czekajcie. Mapa. Możesz wyświetlić mapę obszaru. Znajdziesz na niej bieżący główny cel misji. Musisz osiągnąć główne cele, aby poczynić postęp w grze. Na mapie będą widoczne również opcjonalne cele. Znajdź magów. Aha, czyli tutaj na prawo coś... Nie, tu nic nie ma. No, nie wiem co... Uuu, bosik. Auć. Okej.
Wypadałoby od nich zapisać sobie skilla, wiecie? Kto do mnie jest ten? Dobra. Powinienem w ogóle wyłączyć sound alerty na czas. O, nowa faza. Przynajmniej jedna bestia mniej z głowy. Mek, takie gry nie dla mnie, jest lepsze. Nie powinien, skoro Nasal tu jest. Znaczy bardziej chodzi o to, że będę to wrzucał na YouTube'a, Nasal. To tak podczas takich walk to mi psuje. Ale spoko. A od nich mogę? Nie, od nich nie mogę. Dobra. Nie, nie, masz podpięte kanały. Wykrzyknik social, jeżeli chcesz wszystko, to wykrzyknik social. Uuu, magowie! Tam magowie. No nie! Gdzie łowcy magów, to tam... Gdzie łowcy magów, tam i magowie. To ładnie to powiedział. Kurde. Dobra. To powiedziałeś mi chyba, że nie wspomnisz mi, ale tam nie powiesz. No, Nasal lubi. Kurde, uciekli. A to z potworami. Przestępca tu jest! Zgiń, szumowino! Dobra. Najpierw tych pozbywamy. No i dostałem pierwsza od hita. Dobra. Pyk! Nie no panie, jestem zbyt OP na to. Kurde, zawsze. Problem. Muszę jedną rzecz sprawdzić. Czy mogę sobie przestawić te skipowanie, wiecie? Jesteście cali i zdrowi? Są jacyś ranni? Jestem wystarczająco zdrów, aby pobiec do domu. Do domu? Lepiej przyłącz się do mnie. Gardła łowców magów czekają na poderżnięcie. Jesteśmy żołnierzami, młodzieńcze. Nikt nie może pokonać łowców magów. Jeśli masz trochę rozumu, uciekaj, póki jeszcze możesz.
To co z tego? Ale jeśli zamierzasz walczyć z łowcami magów, to ci się przyda. Mikstura zdrowia? Tak, sam ją zrobiłem. Powodzenia. Uuu, nowe rzeczy. Będzie można się leczyć. Dobra. Myślałem, że więcej magów będzie skorych do walki. No to więcej tacy jak Leilani zdarzają się rzadziej niż sądziłem. Może zbyt pochopnie ją odprawiłem. Butelka z miksturą. Sylas ma teraz butelkę z miksturą. Możesz użyć jej, aby odzyskać zdrowie. Butelki można użyć ograniczoną liczbę razy, zanim trzeba będzie je uzupełnić. O, i na R teraz się leczymy. Jedną rzecz chcę sprawdzić, czy mogę... Gra. Sterowanie. Skip. Interakcja. Otwórz mapę. Tryb nieskrępowany. Okej. To będzie coś potem. To są... Mogę mieć zaklęcia! O kurde. Użyj mikstury, atak, odskok, celowanie. Doskok jest na spacji. Ej, nie ma nic do tego. No, nie ma do skipu. Fuck. Cześć, Setra, co tam? No to mamy problem. Będę musiał uważać, wiecie? Będę musiał uważać z tym. Bo ja dużo spacji używam. Jo, patrzcie kogo mamy! Srebrnoskrzydłe. Znaleźć zaginionego młodego srebrnoskrzydłego. W Demacji jest wiele zaginionych srebrnoskrzydłych. Próbuj znaleźć i uratować je wszystkie. Dobra, czyli mamy pierwszą znajdźkę, którą będziemy zbierać. Ale nie mogę daszować na shift controlu. Nie, nie jest. Ale chodzi o to, że wydaje mi się, że to będzie na tym samym. Bo na shifcie mam co innego. No wydaje mi się, że słyszałem gdzie dokładnie, ale nie chcę teraz mówić na czacie. Nie powiem, że niedaleko pewnego... Dobra, zapiszmy sobie skillki. Dobra. Trzy kolejne padły. Ciekawe, po co będzie ten gold, tak szczerze. Dobra. Tu jest coś bonusowego. Go. I skrzyneczka, guys. Spoko. Teraz trybie dla emotki. Proszę. No nie wiem, co dostałem. Nie zobaczyłem niestety, co dostałem, bo musiałem włączyć ten czat. O! Cover twierdzi, że w ruinach w lesie leżą skarby. Starożytne relikty z czasów wojen runicznych. Powiedział mi to na kolacji. Słuchałem go jednym uchem, ale usłyszałem najważniejsze. To szansa na łatwy zarobek. Powiedziałem, że wybiorę się do ruin, a starzec, wyobraź sobie, roześmiał się. Myślał, że żartuję. Twierdził, że bzdury plecie. Przecież znam się na liczbach. Cover uważa, że matematyka nie wystarczy. Myśli pewnie, że do tego trzeba kogoś, kto umie walczyć.
To też wyciągnąłem oszczędności i zatrudniłem dwóch osiłków. Nie umiem liczyć, więc zgarnę największą część skarbu. Nie jestem taki głupi, za jakiego cover mnie uważa. A mogę to niszczyć? Nie. Tylko wyłącz to potem jak coś. Irmonka, jak możesz. Dobra. Coś jeszcze? Nie, nie, bo 3 minuty, 3 minuty, 3 minuty. Dobra, let's go. Rozwalamy kolejne drzewo. Na razie mi się to naprawdę... Uuu, nowe moby. Tu widzę, że... Okej. A mogę na przykład tak zejść? A, mogę tu zejść. Okej. O! A, stąd rzeczy zdobywamy, dobra. Tędy mogę się wrócić. Coś nowego. Wyczułem tutaj starożytną magię. Dobra, nabijemy. No i gdzie ta starożytna magia? Zniknęła. No nie, na 3 minuty jest. Dziwne. I pewnie będziemy mogli chyba teraz pierwszy skill. Pentakill. Achievement unlock. Pewnie za to, że ten... Cześć, kaczuszka. Co słychać? Czekajcie. O, właśnie. O, właśnie. I mamy secrecik. Kolejny skarb. Fuck. Jeny, bo to jest... Te perspektywy są trochę tak... Ciężkie są. Szczerze ciężkie są. Super jest, super jest. Gramy sobie właśnie w Mageseekera, jak widzisz. Mi się gra mega podoba. Jest ładna, jest to mój styl rozgrywki ogólnie. Podoba mi się też to, że ten styl graficzny wygląda jak troszeczkę ten, jak taka stara Prince of Persia. W ogóle co u ciebie słychać za tam? Jak wam w ogóle dzisiaj minął dzień? Co robiliście? I no i teraz będziemy dość sporo grać w Mageseekera. To mogę od razu powiedzieć, gramy dużo w Mageseekera.
Chłopak przepadł w ruinach. Żem go ostrzegł, że to nie takie proste, ale czy mnie usłuchał? A gdzie tam, wziął się i ruszył z samego rana. Przygarnąłem chłopaka, jak jego mamie, dobrej kobicie się zmarło. Nigdy żem nie uważał się za jego ojca, ani nic w ten deseń, a ten nie mówił mi tato. Ale koniec końców czułem się za niego odpowiedzialny. Może jestem dla niego ciutek zbyt surowy. To dobry dzieciak, jak okoliczności sprzyjają. Głupim, żem powiedział mu o miejscu z relikwiami. Poniosło go. Ten chłopak już tak ma. Ech, wierzyć to ja w nic nie wierzę, ale modlę się do skrzydlatej pani, by chłopak przeżył, spakował żem jadła na podróż. Ruszam za nim. Co? Skończyłeś Wolfensteina? Nice. O, patrzcie, kto wrócił. A będzie obity? Tak, jest obity. O, nowe skille. To chciałem. Bez nowych panowników nigdy go nie pokonam. Ajdź, nie podchodź, nie podchodź. O! A chłop dostał. Wciąż uważasz, że mnie nie potrzebujesz? Leilani? Co ty tutaj robisz? Prowadzę rekrutację. Nie poddaję się. Weź to zaklęcie petrucytowe. Ta bestia jest wrażliwa na ogień. A czyli będę mógł się wyposażyć w zaklęcia. Co za moc! Sylas może aktywować i używać umiejętności skopiowanych od magicznych wrogów, czyli zaklęć. Może je odblokować przy stanowisku czarotwórstwa Leilani. Choć skopiowane umiejętności są darmowe, zaklęcia zużywają manę. Ilość zużytej many zależy od poszczególnych zaklęć. Mana jest przywracana, gdy Sylas zadaje obrażenia atakami fizycznymi. Ciężkie ataki przywracają więcej many niż lekkie. Dobra, i możemy go bić. Ej, nie no, jak zbijamy mu ten shielda, to jest spoko. Wieczna zmarzlina. Pierwszy boss za nami. Nice. Dzięki za lurka Nasel i dzięki za lurka Setra.
Pan dużo siedziałem na dworze, rysowałam i teraz planuję zarwać nockę. Czemu chcę zarwać nockę? Jak się czujesz, rzucając zaklęcie? Niesamowicie. Sama je wytworzyłaś? Tak, a jeśli się do nas przyłączysz, zrobię ci mnóstwo następnych. Wiem, że myślisz, że cię spowolnimy, ale posiadamy talenty, których ty nie masz. Razem bylibyśmy niepowstrzymani. Wątpię, byśmy się dogadali, jak dowodzić powstaniem. Zauważyłam, ty chcesz spłonąć w walce, a my chcemy przeżyć, by stworzyć lepszą przyszłość. Ale myślę, że i tak do nas dołączysz, bo potrzebujesz naszej siły. Przyznaję, że twoje czarotwórstwo to coś niezwykłego. Dobrze, dołączę do was pod jednym warunkiem. Pomożecie mi zabić Eldreda, obrońcę korony. Dowódcę łowców magów? Tak. Jeśli nie będziemy mierzyć wysoko, nie ma sensu się w ogóle za to zabierać. Po śmierci króla Eldreda stał się najpotężniejszym człowiekiem w całym królestwie. To on wtrącił mnie do lochu, więc chcę jego głowy. Możecie mi w tym pomóc. Tak niebezpieczna misja wymaga czasu i planowania. Ale wiem, że gdy połączymy siły, uda nam się to. Zgoda. Wy pomożecie mi zabić Eldreda, a ja spróbuję wykonać twoje rozkazy. Witaj wśród powstańców, Sylasie. Chodź, wrócimy do obozu. Cześć, Dominika. Co tam? Jak widziałeś swoją śmierć? Jak się w ogóle, królik, czujesz? Powiedz mi, bo w sumie nie wiem, czy pytałem. I jak ty się czujesz, Dominika? Jak to śmierć? O, siedzimy znowu w obozie. Teraz się zastanawiam, czy będziemy wychodzić na misję, czy jak to będzie wyglądać. Zatem, jak się nauczyłaś wytwarzać zaklęcia z petrucytu? To był pomysł mojej nauczycielki Kary. Ona też jest czarotwórczynią. Nauczyła mnie wszystkiego, co wiem. Kara wydaje się mądrą osobą. Gdzie jest teraz? Została pojmana przez łowców magów. Próbujemy ją uratować, ale to jest chyba niemożliwe. Wielka szkoda. Jej mądrość byłaby nieocenioną pomocą w naszej walce z Eldredem. Mam tylko nadzieję, że nic się jej nie stało. Tymczasem, czy mogę wypróbować trochę zaklęć, które stworzyłaś? Oczywiście! Proszę, dodam je do twego arsenału. Po skopiowaniu zaklęcia od wroga Sylas może odtworzyć je przy stanowisku Leilani w zamian za zasoby. Sylas może odblokować więcej miejsc na manę, im silniejsze zaklęcie, tym więcej zużywa many. Okej. No jak git, chilluję. A, i boję się, że... Wywaliłem się na rowerze i boję się, że mi się kość jakaś wykrzywiła. A tak poza tym to. Ale pod jakim względem ci się kość mogła wykrzywić? To byś niezbyt mogła się ruszać. Patrzcie, to jest zaklęć. Palenie. Tworzy wokół ciebie pole ognia. Okay. I mamy pierwsze zaklęcie, dobra. Chociaż nie wiem, czy nie wolałem kuli ognia, szczerze. Znaczy ten obszar nie jest taki not bad jest. Tego nie mogę używać w ogóle. Jest za 400. Mogę mieć sopel.
Nie wiem, panikuję. Będzie dobrze, spokojnie. Bo wiesz, pewna grupa VTuberów ma reboot i pierwsza osoba z tej grupy swój reboot zaczyna o godzinie 3:30, a ostatnia osoba kończy o 6. A, rozumiem. Powietrza nie mamy nic, tego też nie mamy nic, tego też nie mamy nic, tego też nie mamy nic. Możemy sobie sopel zabrać. Rzuca odłamek lodu zadający obrażenia trafionym wrogom. I mamy nowe zaklęcia. Dobra rzecz, szczerze, dobra rzecz. Ciekawe teraz mnie, jak to się ekwipuje. O! Dodatkowa mana. Tu mamy zdolność na dodatkową manę. Fajna rzecz. Dobra. Na razie nas nie stać, więc nie ma sprawa. Się po prostu panicznie boję do szpitala jechać. Ale coś cię boli aż tak? Dam głowę, że nauczycielka Leilani może obdarzyć mnie siłą potrzebną do zniszczenia Eldreda. Muszę porozmawiać z Leilani o jej uratowaniu. Porozmawiaj z Leilani. A tu jest w ogóle książka. Leciałem dziś, pamiętam mój pierwszy raz. Byłem mały. Uniosłem się ponad ziemię i wleciałem w przestworza. Myślałem, że to błogosławieństwo. Móc przemieszczać się tak szybko i łatwo. Ale nigdy więcej nie latałem, aż do dziś. To tak jak mieć wzrok w świecie, w którym otwieranie oczu jest bluźnierstwem. Albo mieć dotyk, ale samym wyciągnięciem dłoni budzić grozę u wszystkich, których znasz i kochasz. Któż potrafi oprzeć się obserwowaniu i dotykaniu otaczającego świata? Ja nie. I nie mam takiego zamiaru. Tutaj mogę w końcu być sobą. Po raz pierwszy, odkąd uniosłem się w powietrze, czuję prawdziwą więź ze światem. Mogę pomagać tutejszym ludziom. Czuję się wolny. Co w tym złego? Nie, ale może boleć, ja w szoku jestem. No, spokojnie. No może będzie pasować. Twoja nauczycielka, Kara, wiecie, gdzie łowcy magów ją trzymają? Sądzimy, że tak, ale byliśmy za słabi, by ją uwolnić. Mógłbym ją stamtąd wydobyć. Niewątpliwie, to mogłoby być też dobre ćwiczenie dla ciebie. Ćwiczenie w czym? Pracy z ekipą. Opcjonalne rozmowy. Możesz opcjonalnie prowadzić rozmowy z sojusznikami w kryjówce, aby dowiedzieć się więcej na ich temat. Gdy dostępna będzie nowa rozmowa, zostanie oznaczona ikonką. Niektóre rozmowy są dostępne tylko przez ograniczony czas. O! Twoje zdrowie, kaczuszka. Rozmawiaj. Początek rewolucji. Powiedz, Leilani, czy zawsze chciałaś wszcząć powstanie? Nie. Gdy byłam mała, marzyłam o prowadzeniu karczmy, takiej z ogródkiem na tyłach, w których uprawiałabym warzywa. Ale wychowałam się w biedzie, a w dodatku okazałam się magiczką, a to znaczy, że jestem traktowana jak przestępczyni za coś, co nie było moim wyborem. Spędziłam więc wiele lat w ukryciu. Wreszcie zrozumiałam, że nie chcę się dłużej kryć, że chcę zmienić świat. Zawsze uważałem, że Demacji przydałoby się trochę chaosu. Zburzenie starego porządku, usunięcie robactwa.
A potem odbudowanie Demacji, która byłaby tolerancyjna dla wszystkich. Odbudowanie. Wiem, że to może nastąpić, ale ostatnio mam czas myśleć jedynie o zemście. Spełnimy to marzenie, Sylasie. Zobaczysz. Okej. Okay. Zobaczmy, czy mogę tutaj z kimś jeszcze pogadać, czy coś. Tu nie, tu nie, tu nic nie ma. Tu mam zaraz przyjść, ale to za chwilę. Ja bym chciał zobaczyć, czy właśnie mamy jakieś dostępy do rzeczy. Bo to byłaby, no nie powiem, przydało się. Wracamy, co? Szczerze mówiąc, dziwi mnie, że się tutaj zjawisz. Dziwiło mnie to, że się zjawisz. Mogę z tobą pogadać? Zaklęcie Leilani to coś niesamowitego, nie sądzisz? Okej. No nie, dobra. Stop z tymi żartami. Wystarczy mi tych żartów, szczerze. Żarty się skończyły. O! Mam dar widzenia w przyszłości. U ciebie dostrzegam ogień młodości, gniew dziecka. A. Okej. Tu jeszcze się dostać nie możemy. Tutaj tak samo. Może tu coś jest? O właśnie. Pewnego dnia będzie tu wielka biblioteka. Teraz to tylko ochłapy mądrości. O! I tu mogę wyekwipować nasze skille. Okej. I tu będę musiał odblokować. Dobra, czyli tak to działa. Dobra. No widzicie, i dowiedzieliśmy się nowych rzeczy, gdzie coś, jak się ekwipuje i tak dalej. Dobra, no to co, wracamy.